Moi drodzy, to dziś jest ten dzień. Właśnie radosny dzień nam dziś nastał. Mianowicie czuję się jak dziecko, które za chwilę dostanie swoje pieniądze z pierwszej Komunii Świętej. Mianowicie idę sobie kupić moją pierwszą jednostkę broni. Jaram się niezmiernie. Będzie to AR, jaki dokładnie to zobaczycie później. Sprawa się bardzo długo przeciągała, bo najpierw 2 równe miesiące czekałem na wydanie pozwolenia. Kiedy przyszło do mnie pozwolenie, okazało się, że przyszło bez promes. Potem jak dostałem promesy, to w zasadzie byłem przed dzień przeprowadzki i jako że już nie chciałem załatwiać tych formalności na raty, to stwierdziłem, że zrobię to, jak już się przeprowadzę. Mamy nowy rok, więc idziemy do sklepu wydać kupę pieniędzy na zabawki. Zapraszam.
Proszę Państwa, tam właśnie zmierzamy. Krzysztof, jak się czujesz tuż przed?
Podekscytowany. Pierwsza broń. Dobra.
Co to będzie? Zaraz się dowiemy. Strefa celu.
What do you need? Guns. Lots of guns.
Odebrałem swoją broń, więc idziemy szybko ją rozpakowywać. A póki co, jak widać, w Polsce ludzie w biały dzień, w zasadzie w ciemną noc chodzą z bronią po mieście na wierzchu. <laughs> Nie wiem, co do czego zmierzałem, ale tak, jestem bardzo ucieszony z mojej pierwszej spluwy w pięknym, pancernym, balistycznym kartonie. I lecimy do domu robić unboxing. Hej, hej, zobacz, nie wstydź się. To jest twój nowy domek. Obejrzyj sobie. Chodź no. Nie wstydź się. To zaraz tu będziesz mieszkać. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Spójrz tutaj. Tu będziesz sobie spał. Fajny, nie? Tak więc jesteśmy już w domu. Czas rozpakować rozpakowane balistyczne pudło. Ja już oczywiście wiem, sprawdzałem numery, więc wiem, co jest w środku, ale zrobię wam taki opening, żeby pokazać wam, no, jak to, z czym przychodzi taki karabinek. Balistyczna pianka specjalna. I proszę bardzo, jest to broń.
I to jest, proszę bardzo, karabinek, który kupiłem, ar-15 z 12-calową lufą marki Israeli Weapon Industries, z tego co pamiętam. Czyli taki bardzo klasyczny karabinek z rodziny ar-15. No tak naprawdę mój wymarzony, zawsze chciałem mieć coś takiego z takim pełnym krytym łożem w M-Locku. Co do jakichś większych szczegółów technicznych, to może jeszcze dogram wam coś ciekawego, ale właśnie tak to wygląda. AR-ek jest golutki, nie ma żadnych przyrządów celowniczych. Przychodzi nam właśnie taki sam jeden. W środku jest taki pimag z Magpula, gdzie jest tutaj taka przezroczysta przestrzeń, że w tym miejscu widać mniej więcej, ile nam jeszcze amunicji zostało. Do tego mamy instrukcję obsługi broni. To jest taka kłódeczka zabezpieczająca przed pociągnięciem spustu w krajach, gdzie broń nie musi być trzymana w sejfach. Takie zabezpieczenie, jeśli ktoś chciałby wieszać broń na ścianie, u nas to jest zupełnie zbędne. Jakiś taki bryloczek do telefonu. I tu widzę takie jarzmo do ewentualnej szybkiej złączki typu wciśnij kropka na zawieszenie taktyczne, coś takiego jak tutaj jest. Wygląda w ten sposób to. O. I tak to właśnie działa. Jeszcze może podepnę maga. Jeśli chodzi o ten karabinek, to tak naprawdę ja zamówiłem go już gdzieś w sierpniu. Niestety teraz jest troszeczkę problem z dostępnością AR-ów 15. Głównie z dużego zapotrzebowania na rynku amerykańskim oraz z tego względu, że tutaj w Polsce bardzo dobrze one schodzą. Tak więc zamówiłem sobie ten karabinek, jak jeszcze nie miałem pozwolenia, w zasadzie było to tuż po tym, jak zdałem egzamin na patent strzelecki. Dostawa tych zająków przyszła, z tego co się nie mylę, na początku października albo pod koniec września i wtedy zapłaciłem zaliczkę, dzięki której po prostu w sklepie ta broń mogła na mnie czekać, bo była bardzo duża ilość chętnych. No i tak sobie czekała na mnie. I ja miałem jakieś tam perturbacje związane z tym, że bardzo długo czekałem na pozwolenie, potem na promesy. No i teraz po przeprowadzce wreszcie sobie tę broń kupiłem. W sklepie musiałem zostawić promesę, która była wystawiona przez WPA. Dopłacić resztę pieniędzy za ten karabin. Cała procedura jakby sprzedania mi tego karabinka zajęła około 30 minut, bo właśnie sprzedający musiał dograć rzeczy z fakturą, jeśli chodzi o tę zaliczkę. Wydaje mi się, że jeśli chce się płacić od razu na miejscu, to może być troszeczkę taniej. Musiał wystawić fakturę zgodnie z danymi z promesy. Ja jeszcze sobie dokupiłem troszeczkę amunicji do tego wszystkiego. No i na koniec zapłaciłem. I tak w ten sposób szczęśliwy wróciłem do domu z moją pierwszą sztuką broni. W tym momencie z tą fakturą, którą dostałem w sklepie, mam 5 dni na to, żeby pójść do WPA i tą broń zarejestrować. No ale tak się składa, że z tego co ja wiem, to moja książeczka jest już wyrobiona, więc jak już tam pójdę, to przy okazji zaniosę zaświadczenie, że się przeprowadziłem jakby dosłownie w tym tygodniu. Ta adnotacja zostanie wpisana w książeczce posiadacza broni i ja dostałem tą książeczkę bezpośrednio do ręki. No czuję się niezwykle podekscytowany, bardzo szczęśliwy. Wreszcie mam, kurczę, swój egzemplarz broni, coś o czym zawsze bardzo marzyłem. Jest co włożyć do szafy. No, bardzo satysfakcjonujące uczucie. Przejść po tym, jak ten cały proces przeszedłem, być na końcu tej drogi i mieć coś swojego. No, tak jak mówię, jest to bardzo satysfakcjonujące. Polecam każdemu. Róbcie pozwolenie na broń. Okej, pomówmy w takim razie troszeczkę o tym egzemplarzu. Jak widzicie, ja troszeczkę pozakładałem na niego już dodatków i akcesoriów. Tak, założyłem na niego kolimator. To Chińczyk, ale nie mówcie nikomu. No i ja sobie ten kolimatorek ostatnio przestrzelałem pod ten karabin. Przestrzelałem go póki co na 50 metrów, ponieważ i tak sprawiło mi to bardzo dużą trudność. Robiłem to pierwszy raz w życiu, nie miałem pojęcia, co robię. Na początku odkładałem poprawki w ogóle nie w tą stronę, bębnie co trzeba. No, jakaś masakra. Wystrzelałem chyba z 50 sztuk amunicji, żeby ustawić ten kolimator porządnie. Tak czy inaczej, dzięki temu też dowiedziałem się, że no, z karabinka naprawdę się fajnie strzela. I totalnie nie jestem zawiedziony.
Tak zwane rułagi.
I teraz uwaga, deewaluacja SKS-a. <laughs> Tłok gazowy wyjęty.
A, zarąbiście. Jesteś fajny. Mówisz, że chcesz iść, to spoko.
Szukam czegoś do
Bardzo nie lubiłem R-ów do niedawna, ale AR.
No to założyłem na niego tutaj okładziny z dołu, z boku i z drugiego boku, właśnie takie w standardzie M-LOK, no żeby po prostu dobrze mi się tutaj trzymało. To też są Chińczyki jak coś.
A pomówmy sobie o karabinku samym w sobie jako takim. Karabin jest izraelskiej firmy IWI, czyli Israeli Weapon Industries. Karabinek, który zakupiłem, to karabin Zion, Zion po polsku Syjon, Zion z15 w wersji 12-calowej lufy, czyli tak zwany SBR, Short Barrel Rifle, czyli karabinek o krótkiej lufie. Wyprodukowany w Stanach Zjednoczonych, w USA, Middletown, gdzie mieści się tamtejszy amerykański oddział firmy IWI. Jest to klasyczny AR działający na zasadzie bezpośredniego odprowadzania części gazów prochowych, czyli tutaj sobie lecą gazy prochowe razem z pociskiem i gdzieś mniej więcej w tej okolicy jest port gazowy, blok gazowy, którym część gazów wraca tutaj do nasuwadło, które cofa nam zamek i przeładowuje broń. Przede wszystkim odpowiedzmy sobie może na pytanie, dlaczego wybrałem AR i dlaczego wybrałem taki karabin. Po pierwsze dlatego, że AR-y zawsze mnie jarały i po prostu <laughs> zajebiście mi się one podobały. I właśnie w takim wydaniu AR podobał mi się najbardziej, czyli dość krótki, ale na tyle długi, żebym ja moimi długimi dwumetrowymi rękami mógł spokojnie go trzymać w takiej pozycji, powiedzmy, bojowej, a jednocześnie na tyle krótki, żebym dalej mógł sobie potem bawić się nim w jakieś takie CQB, czy ewentualnie tutaj dokręcić tłumik jako urządzenie wylotowe, co mam w planach tam w przeciągu jakichś tam kilku lat. To, czym mnie jeszcze urzekł, ponieważ po prostu umówmy się, ten AR mi się zajebiście spodobał wizualnie. Po prostu marzyłem o czymś takim, żeby była pełny front w M-Locku z szyną Picatinny, czyli tym szyną RIS u góry. No i reszta, żeby była klasyka po prostu, bez żadnych bajerów, z taką klasyczną, powiedzmy, sop-modową kolbą, która gdzieś tam była używana przez Sealsów jakiś czas temu, może nawet dalej jest. Ale co poza tym mnie urzekło, to grubościenna lufa, która po prostu wolno oddaje ciepło i mogę nią wystrzelać sporo amunicji raz po raz. I rzeczywiście ja jak sobie poszedłem przestrzelać ten karabin, to na końcu troszeczkę się nim pobawiłem, żeby wystrzelać się z niego troszeczkę amunicji takim szybszym tempem. Naprawdę się nic nie nagrzewa, naprawdę Bardzo fajnie trzyma temperaturę, przynajmniej te łoże M-LOK. Plus jeszcze mam tutaj chwyty, wiadomo, ale wrażenie jest naprawdę fajne. Do tego coś, co jest tutaj, czyli taka alternatywna wersja chwytu tego pistoletowego. Mianowicie on jest dość pod dużym kątem, czyli między kolbą a tym chwytem jest dość duży kąt, prawie że prostopadła, chociaż jeszcze do prostopadłości to dużo brakuje. Tak czy inaczej nie jest on tak wygięty. I ja zauważyłem jakiś czas temu, że jeśli chodzi o te wygięte chwyty, to boli mnie nadgarstek w momencie, kiedy trzymam karabin. To znaczy, jeśli trzymam karabin i łokieć mam przy sobie, bo wtedy najwygodniejsze są dla mnie takie chwyty pionowe. W momencie, kiedy są bardziej odchylone, to ja mogę co prawda odchylić ten łokieć i wtedy mi się dobrze z niego strzela, no ale nie ukrywajmy, przy takim AR-ze to właśnie postawa wygląda w ten sposób, że łokieć jest tutaj przy samej wątrobie, że tak powiem. Lećmy dalej. To, co właśnie mówiłem, kolba, która mi się bardzo podoba, jest taka dosyć szeroka. Ja bardzo lubię opierać moje poliki o kolby, dlatego cieszyłem się z takiego modelu, plus ona ma tutaj prostopadłą stopkę, co mnie bardzo cieszy, bo lubię, jak karabin prostopadle bardzo ładnie oddaje swój odrzut. Lubię, jak karabin ma odrzut, nie lubię pracować, jak karabin podrzuca. Kolejna rzecz to jest jednostage'owy spust. On z tego co pamiętam ma 2,5 albo 3 kg, już kurczę, nie pamiętam. Pozwólcie, że sobie przeładuję, to będzie zbijak, pewnie wyleci. Tak, kupiłem sobie zbijaki do treningu na sucho i serdecznie to polecam. Chodzi o to, że jeżeli położę palec sobie tutaj na spuście, to w zasadzie nie mam tego momentu wybrania, nie mam tego luzu na sprężynie, który sobie ściągam, tylko jak naciskam po prostu ten spust, to jeśli będę przykładał tą siłę do tej wymaganej, żeby strzelić tym spustem, to od razu zaczyna mi się napinać ten mechanizm, który zwalnia ten młotek, nie wiem jak to się <laughs> dokładnie nazywa, który dalej tam uderza w kolejne mechanizmy i zwalnia iglicę. Po prostu od razu pada strzał. I króciutki reset. Żeby wam to zobrazować, pokażę wam, jak to wygląda na jednej wiatrówce, którą posiadam. Jest wiatrówka Beretta, którą być może niektórzy pamiętają z jakichś starszych odcinków. Odciągnę sobie tutaj zamek i zobaczcie. Mam spust i tutaj, jak nacisnę, o, to w zasadzie tutaj przez cały ten ruch się nic nie dzieje. Normalnie tutaj to jest taki double action, czy tam, przepraszam, single action.
Że jak jest kurek zbity, to ten ruch odpowiada za napięcie kurka, ale wyobraźcie to sobie w ten sposób, że dwustage'owy spust polega na tym, że najpierw jest wybranie luzu na sprężynie i dopiero tutaj, w tym momencie, po przebyciu całej tej drogi, dopiero zaczynam naciskać na ten mechanizm spustowo-uderzeniowy. Tak mi się wydaje, że dobrze go nazywam, jeśli nie, to mnie poprawcie. I dopiero tutaj pada strzał. Ja dużo bardziej preferuję właśnie te wersje jednostage'owe, czyli tak jak tutaj, że nie mam żadnych luzów, po prostu od razu naciskam na mechanizm uderzeniowo-spustowy. Oczywiście jest to AR w wersji cywilnej, także nie strzela ogniem ciągłym, jedynie ogniem pojedynczym. Obecnie urządzenie wylotowe to jest taki jest najbardziej typowe AR-owe urządzenie wylotowe, to jest bodajże kompensator. Nie wiem, no zabijcie mnie, nie wiem. Po prostu ma tutaj, to jest chyba tłumik płomienia, o, tak mi się wydaje. Albo jakieś tam wielofunkcyjne urządzenie wylotowe, nie wiem, w każdym razie odpowiednio po prostu formuje płomień wylotowy i tyle. Ok, w jakim kierunku chcę pójść, jeśli chodzi o build tego AR-a? No to chcę po prostu pójść w takie udawanie komandosa, w bycie niedzielnym specjalsem. <laughs> Po prostu różne takie pseudotaktyczne zdania, ewentualnie przygotowanie się do zawodów strzeleckich klasy Furia, lekka piechota, coś takiego. No takim zacięciu taktycznym. Dlatego też to, co planuję zrobić w tym karabinku, to na pewno mechaniczne przyrządy celownicze tutaj się znajdą. Fajnie było o powiększalnik do kolimatora, z tym, że wydaje mi się, że to jedna z końcowych przeróbek. Na pewno światło. Światło na broni koniecznie, bo ewentualnie tutaj jakieś takie taktyczne działania home defense, to wszystko musi mieć światło. Zapomniałbym. Na pewno tutaj jakiś chwyt przedni, front grip, w zasadzie bardziej taki handstopper, żeby mógł sobie ładnie dociągać tego AR-a do siebie podczas strzelania. Ja tutaj właśnie lubię opleść od góry w takim C-grip tego AR-a, ale tutaj, żeby od dołu było na czym oprzeć rękę, którą będę mógł sobie dociągać tego AR-a do dołka strzeleckiego, żeby redukować sobie odrzut. Nie wiem jeszcze dokładnie, jaki chcę sobie zamontować ten chwyt przedni, dlatego prawdopodobnie będę sobie go drukował z drukarki 3D, jakieś kilka rodzajów. Przetestuję kilka takich wydrukowanych prototypów i potem sobie wybiorę już taką, powiedzmy, wersję docelową, którą kupię. Najprawdopodobniej tak to będzie wyglądało. Ostatnio, tak jak sobie robiłem trening na sucho, to zauważyłem, że brakuje mi tutaj dźwigni do zrzutu zamka po drugiej stronie, więc może w coś takiego bym poszedł. Reszta nie wiem. Dźwignia przeładowania jak na razie mi odpowiada.
Bebech nawet nie wiem. No ale tak naprawdę to, co jest najważniejsze w tym momencie, to inwestowanie w amunicję i strzelanie i trenowanie. W zasadzie chciałem w pewnym momencie szybko kupić sobie pistolet, ale stwierdziłem, że najpierw, skoro kupiłem już jedną broń, to najpierw wymasteruję jej używanie, bo co mi z tego, jeśli kupię sobie teraz szybko pistolet, skoro nie będę miał pieniędzy, żeby strzelać ani jednego, ani z drugiego. Sami przyznacie, że to by było odrobinę bezsensowne, nieprawdaż? No a jestem za biedny, żeby mnie <laughs> stać było na kupno pistoletu, karabinu i żeby regularnie robić treningi na strzelnicy z obydwoma. Okej, skoro mamy to wszystko ze sobą, jak wobec tego wyglądała procedura rejestracji tego egzemplarza? Słuchajcie, nic bardziej prostego, ponieważ poszedłem do WPA z fakturą za ten karabin oraz z wnioskiem o zarejestrowanie tej broni. No i oczywiście, jak to zwykle bywa, odstałem swoje w kolejce, ponieważ poniedziałek to był. W poniedziałek zawsze są długie kolejki. Złożyłem wniosek, miałem się wylegitymować, zostawiłem fakturę VAT, na której były wypełnione dwa kalibry, w których działa ten karabin, czyli zarówno 5,56 mm, jak i 2,23 Remington. Tutaj pilnowałem i w sklepie, i w WP, żeby wpisali mi oba te kalibry. Pan co prawda nie chciał mojego wniosku, ponieważ powiedział, że nie trzeba, że to zbędne marnowanie drzew. Ja się bardzo cieszę, że w takim razie następnym razem już udam się z samą fakturką. Książeczka już na mnie czekała. Książeczka na mnie już czekała w WPA. Pan po prostu przepisał wszystkie dane z faktury do książeczki. Wpisał mi broń, spytał jaki cel, no i tyle. I wydał mi książeczkę. A, i jeszcze jedno. W momencie, kiedy rejestrowałem broń, zgłaszałem również zmianę miejsca zamieszkania, no bo w zasadzie mam na to 14 dni, a chyba tydzień po zmianie miejsca zamieszkania przyszedłem się zarejestrować i pan od razu wykreślił mi mój stary adres i na końcu książeczki wpisał mi nowy. Tak książeczka wygląda w środku. Ja oczywiście tutaj zamazałem wszystkie moje dane, ale możecie widzieć, że to właśnie ja. I tak oto wyposażony w czerwoną książeczkę posiadacza broni dokonałem całego procesu tego, jak się uzyskuje pozwolenie na broń i pierwszą broń. Słuchajcie, bardzo miałem duży fan robiąc tą serię. Kanał oczywiście nie zginie i będę dalej tworzył filmy z treningów strzeleckich, siłowych, jakieś różne śmieszne rzeczy na strzelnicy może porobimy. A na pewno cały ten proces drogi do pozwolenia na broń ja zwieńczę odpowiednim filmikiem o kosztach i o dokładnych datach, jak to wyglądało. Podsumuję koszty, podsumuję czas I dowiecie się dokładnie, jak to wszystko wyglądało. Będziecie mieli odnośniki do poszczególnych filmów, gdyby coś Was dokładnie interesowało. No i co? Do zobaczenia w następnych filmach. Mam nadzieję, że kanał Wam się nie nudzi. Wbijajcie oczywiście subskrypcję. Od 500 zaczyna mi się karta społeczności i będę wrzucał bardzo śmieszne memy na kanał. Zostawiajcie łapki, udostępniajcie znajomym, pokazujcie ten film osobom, które są zainteresowane bronią. I bardzo dzięki za wsparcie, bardzo się cieszę, że oglądacie te filmy. Miło Was wszystkich widzieć i do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdro.